To niesamowite uczucie, zostajemy mistrzami świata. E, oczywiście marzyłem o, o tym od dłuższego czasu i ciężko na to pracowałem, ale nie sam. E, dziękuję Maćkowi, dziękuję całemu zespołowi Orlen Rally Team, dziękuję e, moim sponsorom Race siedem, zespołowi, który obsługiwał mój samochód, e, fanom, e, moim trenerom, e, mnóstwo ludzi, którzy, przyczyniło, którzy przyczynili się do tego, że jestem tutaj w tej chwili i stoję jako mistrz świata. E, oczywiście niewiele to zmienia w moim życiu, nadal mam nadzieję będę tym samym gościem, e, którym jestem po zdobyciu czterech tytułów Mistrza Polski, trzech tytułów Mistrza Europy, ale brakowało tytułu Mistrza Świata. Teraz e, jest ten tytuł. Dziękuję oczywiście mojej żonie, która e, daje mi wielki support każdego dnia, jest bardzo cierpliwa, jest brylantem kobietą. E, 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 także to jest sukces nas wszystkich. E, dziękuję Wam bardzo. E, niesamowite uczucie, jesteśmy mistrzami świata.